My tam 3-2, 4-2, a to ci tam jadą do zera ich.
Tam jadą do zera ostro i to w półfinale. Ale patrz, mają tyle samo goli co my. Po 18.
No.
No to finał będzie godny finałów. <laughs>
Mm.
No i pokonaliśmy drużynę, która na trzecim miejscu była pod względem goli.
No to wyjaśnię. To. I wyprzedziliśmy ich, bo byliśmy za nimi.
No. A mają 20, 22 mają już.
No trudno, żeby się nie wyprzedzili, jak wygraliśmy.
Teraz się zaktualizowała tabela.
<laughs>
No co ma być, to będzie.
Konsolowce czy Epiki?
Jeszcze tylko sobie.
I tak już jest sezonówka.
Tam.
Konsole, więc PS4 jeszcze się nazwał.
<laughs> O, Titanium White, Fenek.
No właśnie chciałem powiedzieć.
Kupiony na promocji dzięki Epicowi. <laughs>
<laughs>
Dobra, zobaczmy. Drugi jechał od razu.
O kurde.
O!
O kurde. Żebym pojechał dalej od razu. Też chciałem tego boosta. Za mocno.
Fuck, nie tak. To leci bramy prawie. Aj.
Kurde. Skleiliśmy to ze sobą.
Uwaga, bo źle. O!
Kurde, zajechał mi drogę akurat przypadkiem.
To będzie problem teraz.
Aj.
Kurde, myślałem, że będzie lobać mnie chciał, lobować, a on to nie trafił nawet.
Fuck. To ci już speed flipy tu robią. O! Zblokowałem ci typa trochę. Nie mam boosta.
Mhm. No jest Lipton, bo... No patrz jaka kurwa.
Ciebie chcę rozwalić.
Widzę, widzę, no właśnie widzę.
Kurwa.
Nie mam boosta i nigdzie nie ma akurat.
Jest w rogu.
Biorę. Kurde.
Wybiłem, ale to tak słabo.
Fuck. Chciałem ją walnąć, ale...
Aj.
Kurde.
No to będzie ciężki finał.
Ja widzę, że mam ping na granicy... A nie, to... Widzę, że na mobu ping na granicy zegarów.
O Jezus. Uważaj.
Fuck.
Oni chyba taką mają taktykę. Jak jesteś pod ich bramką czy coś, to cię już niszczyć chcą. O, uwaga.
Fuck. Akurat co na ścianę wjechałem.
Aj, aj, aj. <laughs> Ty obrona, ja wybicie.
Te.
To jest życie. O kurwa, nie spodziewałem się, że straci ją.
Ja myślałem, że go rozwalę, on przeżył to. Fuck. Nice.
Aj. Chciał mnie rozwalić. Widziałeś chuja tego drugiego?
No kurde no!
Ja jechałem na tego z piłką, a ten drugi chciał mu wyczyścić drogę.
Z mojej perspektywy ja trafiłem w tą piłkę.
Powtórka do weryfikacji.
Ta, na powtórce to ci wszystko inne pokażą, nice. Bo według serwera to ja już nie trafiłem. Nie mam boosta w ogóle.
Uj! <laughs> Jestem ciekaw, czy oni w ogóle jakieś bramki potracili. Czy same takie do zera wszystkie.
Fuck.
Ajajaj.
Ja sobie screena zrobię i
O kurwa.
potem zobaczę, jakie kolesie mają rangi naprawdę. W normalnych rankedach.
O, siedzi.
<laughs> Na 0-0 trafiono.
No dobra. Trzeba uważać na tych frajerów, niszczycieli. Żeby tak mama mu weszła i konsolę wyłączyła.
<laughs> O, patrz, ma 300 pingu, a drugi 0.
<laughs>
Wow, co im się... No, już się naprawia chyba. Nice.
Dobra. Początek wymarzony.
Tak. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. Kurde, pusta brama. Znowu pusta brama. Bo jakbym tego lobnął, to już nie było nic.
Ale zmyłę zrobiłem.
O, prawda.
<laughs>
Ach, żebym był bliżej.
Bo ja wiedziałem, że tego nie sięgnę. To tylko tak wyskoczyłem, żeby go zabrać ze sobą. Ach, był za blisko. Nie mogłem nic z tym zrobić lepszego.
Kurde.
Aj, za mocno. Masz jednego za sobą. Aj, aj, aj.
Kurde. Tylko ją zgasiłem tam.
Dobrze, tak trzeba.
Tylko nie mam boosta.
Z tyłu miałeś.
No tylko, że musiałem piłkę pilnować.
Aj, blokuj, blokuj chuja.
Ach, nie trafiłem go. Właśnie to o tym samym pomyślałem w tym samym momencie, nice. O tym samym pomyślałem, jak to powiedziałeś, ale już...
Bo ja już jechałem, Tylko kurde właśnie.
O, było widać, jak ja o tym pomyślałem nagle.
<laughs>
Nie mam boost.
Mhm. Popchnąłem go. O nie.
A ja źle zrobiłem.
Nie wezmę. Kurde, jeszcze fikołka zrobiłem.
Ja źle to w ogóle wziąłem, ale boost mi się skończył i tak o.
No, no. Kurwa. Dobrze. Nie!
O kurde.
Ale mi to zdjąłeś! <laughs>
<laughs>
O, o. Ajajaj, ja myślałem, że mi to puszczasz, bo tak jechałeś.
Ja czekałem, aż mi ją tu ten...
Bo tak się zatrzymałeś właśnie i mówię, kurde, puściłeś mnie. <laughs>
Kurde, odkleiła się menda.
Nie, nie wezmę. O matko.
No.
Co za fartuchy.
Znowu piłka mi przez samochód przelatuje. Niech oni serwery w tej grze naprawią, a nie co tydzień nowe skiny, aby do sklepu wrzucają.
Tak, tylko pieniążki by chcieli.
Wypadł. Kurde, przepchnął mnie Menda. Nice. No nie.
Ajajaj. Nie biorę, nie biorę.
Nie mam boosta. Nice.
Masz już boosta? Bo nie widzę cię. A dobra jesteś. Fuck.
O, z typem się tutaj kleje.
Fuck.
O kurde!
Ja pierdzielę, jak to zmieścił. O. Lipton, Lipton. Jeszcze to wybił chuj. Lo, zniszczył mnie, laga miałem. Ach, te finały. <laughs>
Dobra, jak to się nazywało?
Nagrodę pociesza.
Rocket.
Jakieś koła, schemat.
O, Rocket League Tracker.
Jak oni tam się nazywali?
Nagrody. Otwórzmy. Dopalacz rakietowy różowy, kurwa. Wave Rave jakiś. 300 punktów mi brakło na następną nagrodę.
No.
Ech. To by było na tyle.